是什么概念？你看它
Beautiful.
Otwieramy teraz.
Już piłem przed chwilą.
Ale w ogóle jak
Dobrze jest zasad. Tam po lewej.
Nie możemy się przedostać teraz.
Dobry dzień.
Kalimera! Witajcie, witajcie w Gdańsku, witajcie na otwarciu Jarmarku Świętego Dominika. Przed chwilą wybrzmiał hejnał jarmarku, który od lat zwiastuje rozpoczęcie największego w Europie święta handlu i kultury. I również dziś zwiastuje początek 3 tygodni cudów, spotkań i radości.
Cudów, bo Jarmark Świętego Dominika to prawdziwy festiwal cudów. Cudem jest już sama jego historia. To tradycja, która gości na ulicach Gdańska nieprzerwanie od 765 lat.
Dokładnie tak.
Nie jest to 765. edycja, lecz 765. rocznica chwili, gdy papież Aleksander IV nadał gdańskim dominikanom przywilej organizowania odpustu, który dał początek temu niezwykłemu wydarzeniu. To cudem ocalona i pielęgnowana przez pokolenia tradycja, która dziś rozkwita na naszych oczach.
I tak jak jarmark, rośnie również jego hejnał. To piękna tradycja, nad którą pieczę trzyma Paweł Gunisz. Co roku dopisuje on do melodii jedną nową nutę na znak kolejnego wspaniałego roku.
Hejnał wykonali trębacze Tupicinatores Gedanenses. Carillon gra hornał historycznie przeznaczony na okazję jarmarku Święta Dominika, a wykonuje go miejska karylionistka Monika Kaźmierczak.
Witamy serdecznie wszystkich, którzy zaszczycili nas swoją obecnością.
Witamy gospodarzy miasta, zastępczyni prezydent Gdańska do spraw rozwoju społecznego i równego traktowania, Monikę Habich.
Radne i radnych Gdańska.
Serdecznie witamy rzecznika małych i średnich przedsiębiorców, ministrę.
Pani prezydent, szanowni radni, mieszkanki i mieszkańcy Gdańska. Solennie obiecujemy w imieniu naszych kupców, naszych artystów, naszych rzemieślników, gastronomików, że przez najbliższe 3 tygodnie będziemy dbali o Gdańsk, którym nas gościcie. Gdańsk, do którego dostaliśmy klucze. I za 3 tygodnie wierzymy w to, że oddamy go silniejszym, bogatszym, pełnym cudów i doświadczeń. Dziękujemy bardzo za zaufanie.
Święto miasta, handlu i spotkań.
Festiwal Cudów, Jarmark Świętego Dominika uważamy za
Otwarty!
A już teraz razem.
Zwyczaje, całe dziedzictwo jarmarku będzie wspólnie jeszcze lepiej chronić i promować, ale też tworzyć nowe karty jego dalszej historii. Życzymy organizatorom jarmarku, kupcom, rzemieślnikom, restauratorom, wszystkim Państwu pięknej pogody i jak najlepszego.
Patrzcie dookoła, To stare miasto cudami wabi nas. Posłuchaj Gdańska, do snu bije dzwon i karigon wtóruje, i chór stary trąb. Opowieść wraca jak fala na brzeg, przywołuje wspomnienia i nową pisze treść. Jarmark Świętego Dominika, gra muzyka, dziś można sprzedać, można kupić, co się chce. A przy okazji zrobić zdjęcie na kucyka i słuchać, jak kapela gdańska dziarsko rżnie.
Dziarsko rżnie?
No nie?
Słuchajcie historię sięgającą do roku 1260.
Wędrowali tu zewsząd kupcy i handlarze, papieska wieść rozlała się po świecie, ze wschodu, zachodu, północy czy południa, pływała każda załoga.
1260. Bulla papieża Aleksandra brzmi:
Dominikanie dostali przywilej ziścić swy.
Kupcy z całego świata łodzie załadowane złotem sprzedawali panie zioła i bursztyny, wszędzie głosy targu dochodziły.
O ile ta ryba!